Hej, cześć, siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22 na francuskiej mapie Aubeiron. Jak widzicie, mamy tutaj opad deszczu, który wcale nie jest taki słaby, a niebo jest no takie mało zachmurzone, bym powiedział. Więc mamy deszcz taki troszkę z niczego. Jesienny deszczyk, moi drodzy, jesteśmy w trakcie zbiorów buraków cukrowych. Zatrudniłem pracownika, a dzisiaj mamy już tutaj nakoszoną, no właściwie zebraną jedną całą przyczepę i z tą właśnie przyczepą będziemy dzisiaj się troszeczkę bawić. Mianowicie mam tutaj cukrownię i będę miał zamiar sprzedawać inaczej. Kurczę, co ja zrobiłem? Bez sensu. Przecież trzeba to zrobić inaczej. Tu jest cukrownia i do tej cukrowni można oczywiście oddawać całe buraki cukrowe, ale można je też mielić i to jest w sumie też taka ciekawostka. Chodźmy tutaj sobie do cukrowni, a może wejdźmy w ten sposób. Może wejdźmy w ten sposób. Ten odcinek w sumie może być też poradnikiem do cukrowni, ale to zrobimy osobny. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda siekanie buraków cukrowych. Wejdźmy sobie do menu produkcji. Gdzież to jest to menu produkcji? Tu jest menu produkcji i zobaczcie. Z dwóch buraków cukrowych robi się jeden cukier. Oczywiście mowa o litrach. Natomiast z rozdrobnionych buraków cukrowych, swoją drogą, cykle na miesiąc. Ale widzicie, bo tu jest... No dobrze, to się bardziej opłaca, ponieważ nie dość, że koszty produkcji są mniejsze, to ilość cukru, jak widzicie, z 5 litrów robimy 3, nie 2,5, tylko 3, czyli gdyby to sobie pomnożyć, no to jednak opłaca się rozdrobnić buraki cukrowe, żeby zrobić z nich cukier. A jak wygląda kwestia trzciny? No dokładnie tak samo jak kwestia buraków. No dobrze, więc moi drodzy, zaczynamy w takim razie. Tylko wsiądę sobie do tego traktora. Tutaj jeździ sobie mój pracownik, więc niech on sobie tam jeździ. A ja tym oto traktorem, który jest wyposażony w specjalną maszynę, w tą łyżkę z przodu, będę rozdrabniał buraki cukrowe i mam nadzieję od razu je tutaj ładował do cukrowni. Więc jedziemy sobie z powrotem do tego traktorka. O tak, jeszcze kawałeczek sobie cofnę. Jeszcze sobie trochę, oj, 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 za bardzo, za bardzo, za bardzo. Dobrze. I dam sobie left control i mam nadzieję, że tu się tak robi się, widzicie, taka duża kupa, taka pryzma buraków cukrowych, także świetnie. No i ta pryzma, jak widzicie, się tak rozsypuje. Naprawdę spoko, że tutaj w farmingu, no zobaczymy zaraz, czy się, no dobrze, 3000 litrów jeszcze. No widzicie, jak się ona rozsypała tak bardzo, także mamy sobie kupę buraków cukrowych, ale to naprawdę jest kupa buraków cukrowych. Zobaczmy, jak to wygląda. No, przyznam szczerze, tekstura tych buraków cukrowych wygląda bardzo przyzwoicie.
Trzeba przyznać, wygląda to po prostu dobrze. Ta tekstura wygląda po prostu dobrze. No i zobaczmy, jak to wygląda. Buraków cukrowych w magazynie tutaj nie ma nic, a tutaj mamy łyżkę ze specjalną funkcją. Także zaczynamy. Pierwszy raz to robię, nie robiłem tego nigdy wcześniej, więc spróbujmy to zrobić. Załadowałem sobie 2300 litrów. No i teraz tak. Zobaczmy, jak to wygląda. Otworzę sobie menu. Włącz narzędzie ładowarki czołowej. No to włączamy i zobaczmy. I tak się to będzie mielić. I tak się to, widzicie, mieli i automatycznie, jak widzicie, tutaj już, no teraz się będzie zapisywać gra. No widzicie, to się nazywa mieć szczęście. No i zobaczcie, tu już jest 2301 litrów. No to w sumie, gdyby zrobić może taki lifehack, no bo już myślę sobie, jak zrobić, żeby to było szybciej. Jest naładowane. No i ładujmy. Aha, czyli ja nie mogę tak. Okej, dobra. No i w ten sposób muszę zmielić te buraki cukrowe. Mogę Wam w sumie to pokazać jeszcze inaczej. Pokażę Wam, że to się będzie sypać tak na kubkę, bo powinno, ale to zrobimy tak. Teraz mamy włączone narzędzie ładowarki czołowe. Dobrze. Więc ja sobie podniosę i chcę Wam to pokazać, że to się będzie sypać na kubkę. No i zobaczcie, sypie się na kubkę, jest zupełnie inna tekstura i to Wam właśnie chcę pokazać. Oczywiście potem ja sobie, mam nadzieję, to naładuję do tej łyżki. Zobaczcie, jak to wygląda. To są buraki cukrowe, które są po prostu posiekane, rozdrobnione, a tutaj są całe. I te rozdrobnione buraki wrzucamy sobie do cukrowni. No, ale mam nadzieję, że ja to teraz ładnie pozbieram. Chodźcie tutaj. Ciekawe, czy się da dwa razy posiekać. To jest pytanie. Dobrze, już widzę, że damy radę bez problemu to pozbierać. To mnie cieszy. A zbiera się w sumie też fajnie. No i jak widzicie, jest 1 do 1, jeśli chodzi o ilość litrów, więc z 1000 litrów co, drugi raz możemy to siekać? No możemy, jeżeli byśmy chcieli, no ale już bardziej rozdrobnione to nie będzie. W każdym razie myślałem, że to pójdzie bardzo, bardzo wolno. Bałem się tego, że to po prostu będzie szło jak po grudzie. No a w sumie myślę sobie tak, gdyby tutaj podłączyć jeszcze na przykład, no to potem pomyślimy, żeby sobie to przyspieszyć jeszcze tę pracę, no bo wiecie co, ja sobie teraz nabieram, cofam, włączam, no ale muszę minimalnie podnieść, nie może być to na ziemi. No i to w sumie działa, już 8000 litrów tam jest. W sumie wiecie co, puśćmy ten rozdrabniacz do buraków cukrowych, puśćmy produkcję, niech to sobie już działa, po prostu niech to sobie śmiga, a ja ładuję kolejne 2300 litrów.
I włączamy i lecimy. Czyli, moi drodzy, da się rozdrabniać te buraki naprawdę szybko. Oczywiście, jeżeli zrobicie to w rozsądnym miejscu, no bo bez sensu jest, uważam, ładować to na przyczepkę, gdzieś tam dalej przerzucać, przewozić. No chyba że chcecie to zawieźć do biogazowni, no to to jest inna historia. Jeżeli chcecie to zawieźć do biogazowni, no to wiadomo, że trzeba będzie to wtedy robić inaczej. Aczkolwiek jedna rzecz mnie w tym farmingu troszeczkę uderza, to fakt, że tutaj dla mnie powinien być punkt takiego sypu. Nie wiem, animacja kratki, animacja tych krat, takich prętów, które były już w farmingu 11, a tutaj nic, po prostu sypie się na beton i to znika. Dla mnie to jest słabe, dla mnie to powinno być troszkę jednak inne. Ja bym chciał, żeby to wyglądało po prostu troszkę bardziej realistycznie. No mnie tego tu brakuje, mnie tego tu brakuje, zobaczmy, no działa, także naprawdę fajnie to wygląda. Pracownik D został przez coś zablokowany, no to zobaczmy, przez co został zablokowany i gdzie. Ok, pracownik D został tam zablokowany, to zaraz go jeszcze tu odblokujemy. I kolejne 2 tony. No szkoda, że tutaj ta łyżka ma tylko pojemności 2 tony. No gdyby miała chociaż 5 albo 10, no zawsze byłoby to więcej. No ale nie ma maszyny, albo przynajmniej ja jej nie znalazłem, żadnej innej maszyny służącej do siekania buraków cukrowych. No faktycznie jest zablokowany, no zablokowany tutaj przez ten traktor, ale dziwne, że aż sobie ten pracownik nie poradził. No dobra, teraz pojedzie. A ja wracam do siekania. Chcę dla Was posiekać, moi drodzy, te wszystkie buraczki, które tutaj są. Mam nadzieję, że mi się to uda. Jak widzicie, dość szybko, naprawdę dość szybko mi to idzie. Dużo tych buraków tutaj można posiekać naraz. Myślałem, że to będzie bardzo skomplikowane i bardzo czasochłonne, a wcale, wcale takie nie jest. Okazuje się, że to jest bardzo przyjemna robota. Już 22 tysiące litrów posiekanych buraków jest załadowanych, także już połowę mamy zrobioną, a tak naprawdę ile ja tutaj sobie siekam? No naprawdę chwilę. Prędkość tego siekania też jest bardzo duża, taka dopasowana do gry, bo wątpię, żeby jednak w rzeczywistości działało to aż tak szybko. No ale mimo wszystko tutaj no, działa to naprawdę fajnie. No i zbieramy kolejne odrobinkę i siekamy i jest pięknie. No także jeżeli ktoś ładuje do cukrowni buraki, to posiekanie tego naprawdę nie zajmuje wiele czasu, bo jedzie, wiadomo, jest to monotonne, jest to nudne troszeczkę, zwłaszcza pewnie w późniejszej fazie gry, ale tak na początku, jako taka nowość, ja uważam, że to jest bardzo fajny taki dodatek, takie urozmaicenie. No i oczywiście to możemy też załadować na przyczepkę. No zobaczmy jeszcze, jak wyglądają kwestie cen, bo to jest coś, co mnie w sumie ciekawi, czyli burak cukrowy możemy sobie sprzedać oczywiście w cukrowni, właściwie, no tak, w cukrowni, elewator zbożowy, Marison, może tak bardziej, 400 euro, a rozdrobnione buraki kosztują mniej więcej o 100 euro więcej. No i zobaczcie, w biogazowni 540 aż płacą. No a tutaj targ zwierząt 500 euro, no 500 euro za Buraki cukrowe to jest naprawdę, naprawdę dobra cena. Ja wiem, że trzeba z nimi jeszcze coś tam zrobić, ale tak na początek uważam rozgrywki w farmingu to się po prostu opłaca. No dobra, jedziemy w takim razie. Ile tutaj trzeba podnieść? No naprawdę nie trzeba wiele podnosić, naprawdę nie trzeba się z tym bawić wiele, więc to naprawdę dobrze działa. Jeszcze jakby się udało tutaj tak zrobić, żeby po prostu ładował mi na to na przykład jakiś, powiedzmy, co by tu mogło ładować? Przenośnik taśmowy, ten taki przenośnik, no to wtedy. Natomiast no nie wiem, no ja myślę, że tutaj po prostu troszeczkę się pobawimy, może zrobię taki dłuższy odcinek z tych żniw, jak to wygląda, taki na spokojnie, może jakiś poradnik, czas pokaże. No ale dobra, na razie sobie tutaj zbieramy, tą przyczepkę chcę do końca ładnie wysypać, także widzicie, znika tutaj pięknie po prostu. Mamy już załadowane 36 tysięcy, prawie 37 tysięcy litrów, także z 45 już naprawdę zostało mało. Kolejna przyczepka, jak widzicie, kolejna łycha już jest załadowana, już się kroi. Także byłem naprawdę bardzo sceptyczny co do tego, a wydaje mi się, że wygląda to super. Świetna nowość, naprawdę świetna nowość, ponieważ te buraki teraz zyskały według mnie takie drugie życie, bo była to raczej taka jedna z bardziej nudnych upraw, uważam, w farmingu, a teraz wygląda to po prostu znacznie, znacznie lepiej. Dobra, no to jedziemy po kolejną łychę. No i zostało już nam, jak widzicie, bardzo, bardzo mało. No, w międzyczasie pomocnik ma prawie pełny zbiornik, czyli w międzyczasie udało się już zebrać prawie kolejne 45 ton, więc tak naprawdę można się skupić na tym, by rozdrabniacz do buraków cukrowych sobie pracował osobno, a tamten pracownik śmigał sobie osobno, no i będzie ok. No i co? Ostatnia przyczepka? Ależ troszkę, troszkę, troszkę muszę to podnieść. Ostatnia łycha? No, ostatnia łycha. No to ostatnią łychę zróbmy sobie tak po prostu ładnie. Podnieśmy, żeby zobaczyć, jak to tak powiedzmy już najbardziej prawilnie działa. Także ustawmy się ładnie tu. Teraz ten traktor jest mocno niestabilny mimo wszystko. No i zobaczmy, zobaczmy. Teraz sobie włączę. Tak to wygląda. No naprawdę ta animacja wygląda spoko. Zasada działania też jest fajna. Mnie się to podoba. Naprawdę fajnie to wygląda i uważam, że to jest świetna, świetna nowość do Farminga 22. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, wysyłajcie te filmy swoim znajomym. Omówienie całej cukrowni będzie, myślę, w innym odcinku. Natomiast jak widzicie, mamy tutaj 44 tysiące rozdrobnionych buraków cukrowych. No i z tego będzie mnóstwo, bo mniej więcej 20...
7000 litrów, tak, 26 800 litrów cukru. No i naprawdę zastanawiam się, jak to będzie wyglądać w kwestii sprzedaży, bo jeżeli będzie to wpakowane w te palety po 1000 litrów, ojejku, to ja się boję, bo tych palet wtedy będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ile kosztuje cukier? Bo to jest ostatnia rzecz, którą chcę sobie tutaj sprawdzić. Znowu się zgubiłem. Rozdrabniacz do buraków cukrowych to jest 500, powiedzmy, euro. Tyle kosztują rozdrobnione buraki cukrowe. No to 60% ceny, bo taki jest tutaj przelicznik 5 do 3, czyli 10 do 6, to by oznaczało, że zaraz, zaraz zobaczymy sobie, ile będzie kosztować cukier. No 1500, czyli jest 3 razy droższy. No to będzie zysk. Będzie zysk, naprawdę będzie zysk. Dziękuję Wam za uwagę raz jeszcze. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!